Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się nowym tematem. Temat klimaty kuli ziemskiej. Punkty są dwa, krótkie. I teraz tak, pierwszy punkt to klimat, myślnik, czym jest i od czego zależy. Drugi punkt to strefy klimatyczne. I teraz tak, w pierwszym punkcie mamy klimat, od czego zależy. Na zeszłej lekcji mówiliśmy sobie o pogodzie. O pogodzie, na którą wpływa sytuacja, która jest bieżąca w danym miejscu, w danym czasie. Natomiast klimat, no to już jest coś większego. Klimat to jest układ pogód, który ma miejsce w ciągu jakiegoś okresu czasu. Czy to jest 10 lat, czy 20, to już zależy od człowieka, który ustawia dane klimatyczne i je porównuje. Natomiast no, głównie się przyjmuje, że 10 lat to jest takie minimum, które musi być zachowane, żeby powiedzieć coś o klimacie, jaki jest dla danego miejsca. I teraz tak, klimat jest to wieloletni układ pogód obserwowanych na danym obszarze. Czyli mamy pogodę, która w ciągu całego roku się zmienia, opady, temperatura, zjawiska i my patrzymy to na przestrzeni 10 lat i później widzimy, jak to się zmienia i ustawiamy według tego klimat. Czego się można spodziewać, jakich temperatur albo pogody w danym części roku i tak dalej. Więc tutaj mamy bardzo jasną sytuację, żeby pokazać, jak ten klimat wygląda. No i od czego on zależy, ten klimat? Po pierwsze zależy od szerokości geograficznej. Dlaczego? Ponieważ od szerokości geograficznej zależy temperatura, którą można tam zaobserwować. Na pewno wyższe temperatury będą w szerokościach zwrotnikowych niż biegunowych, no bo oczywiście większa dawka energii, którą Słońce przekazuje w tym klimacie zwrotnikowym, przekłada się na wyższą temperaturę. Następnie wysokość nad poziomem morza. To już żeśmy mówili na temat wiatru halnego na przykład, który pokazuje, że wraz z podnoszeniem się nad poziom morza, nad teren, podnoszeniem się nad poziom teren nad poziomem morza, Zmniejsza się temperatura. Zmniejsza się temperatura średnio około 0,6 stopnia na 100 metrów. Natomiast jeżeli jest gradient suchoadiabatyczny, to wtedy 1 stopień. Więc tutaj mamy też różnicę pomiędzy klimatem. Zresztą jak jedziemy w góry, do Zakopanego, Zieleńca czy do Karpacza, to czujemy, że jednak tam jest trochę chłodniej. Nie jest to ta sama temperatura co we Wrocławiu na przykład, albo gdzieś w innych miejscach, w których jesteśmy na co dzień na nizinie. Jest ona niższa, więc też ma to związek z tym, że ta temperatura wraz z wysokością spada. Oprócz tego jeszcze mamy opady. Góry powodują to, że niekiedy sytuacja jest taka, że te chmury nie przechodzą przez wał gór, zatrzymują się tam i powodują opady. Dlatego też tam można zaobserwować wyższe opady ze względu na to, że te chmury są hamowane przez barierę orograficzną. Następnie rozmieszczenie lądów i oceanów. To też jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli jesteśmy na środku kontynentu, jak w Bajkonurze w Kazachstanie, no to możemy się spodziewać, że tego opadu tam raczej nie będzie tyle niż na przykład w Paryżu w Europie. Dlaczego? No bo odległość od oceanu do Paryża jest kilkaset kilometrów, natomiast już do Bajkonuru jest to kilka dobrych tysięcy kilometrów, więc wypada się ten deszcz o wiele wcześniej. Oczywiście to, co tam dotrze, to też będzie padać, ale to już nie są takie wysokości jak nad morzem, nad oceanem. Oczywiście różnica temperatur też jest większa, ponieważ chmury zatrzymują ciepło i też nie pozwalają, żeby się ten teren bardziej nagrzał, więc to jest bardziej wyrównana temperatura, natomiast w strefie klimatu jest daleko, daleko od morza, czyli w strefie klimatów kontynentalnych. Tutaj mamy bardzo duże różnice. W ciągu dnia, w ciągu roku również, chociaż w ciągu dnia są bardziej wyraźne. Następnie mamy rzeźba terenu. Rzeźba terenu to też jest związana z tą wysokością. Tak? Im jesteśmy wyżej, tym jest więcej opadów. Natomiast rzeźba terenu może powodować to, że ten opad może się pojawić i może go też nie być. Jeżeli mamy jakąś dolinę położoną w środku gór, no to tam możemy się spodziewać, że opadów będzie tam mniej niż w tych górach, które otaczają, ponieważ napływające masy powietrza z deszczem zatrzymują się na tych górach i nie przepuszczają go do środka. Następnie mamy jeszcze prądy morskie. <clears throat> Prądy morskie to będziemy jeszcze mówić o tym na następnych zajęciach. Natomiast na czym to polega? No, polega to na tym, że Prądy morskie, czyli wszystkie działania oceanu, które są powodowane przez ruch wody morskiej, powodują niesienie ze sobą cieplejszej lub zimniejszej wody. Jeżeli to jest cieplejsza woda, no to mamy więcej opadów, temperatura się wyrównuje, ponieważ mamy te chmury, które zatrzymują promieniowanie w jedną i w drugą stronę. I mamy też coś takiego jak prąd zimny, który no nie jest zimny, że tam lód płynie, tylko jest chłodniejszy, więc nie powoduje to parowania. Jak nie powoduje parowania, nie ma też deszczu. Nie ma deszczu, nie ma chmur, więc różnice temperatury będą większe, jak i mniejsze opady w ciągu całego roku. I teraz tak, mamy strefy klimatyczne. Strefy klimatyczne dzielą się na takie dwie główne grupy. Pierwsza główna grupa to są klimaty strefowe, a drugie klimaty astrefowe. Klimaty są przedstawiane na podstawie klimatogramów. Klimatogramy przedstawiają przedstawiają na pewno temperaturę i przedstawiają na pewno opady w ciągu roku. W ciągu miesięcy średnią temperaturę i średnie opady. Oczywiście mówiąc o tych średnich opadach i temperaturze, trzeba powiedzieć o amplitudzie rocznej albo dziennej temperatury. Oczywiście, jeżeli mówimy o amplitudzie dziennej, no to chodzi o najniższej i najwyższej wartości temperatury w ciągu dnia. Oczywiście takie największe różnice występują na pustyniach. Dlaczego? Ponieważ tam nagrzewa się teren bardzo szybko, do bardzo wysokich temperatur, nawet ponad 40-50 stopni. Natomiast w ciągu nocy temperatura spada do nawet 0 stopni i mniej, ponieważ nie ma tam chmur, które by zatrzymywały wypromieniowanie ciepła, więc one po prostu bardzo szybko stygną i tracą temperaturę. Natomiast najmniejsze różnice są tam, gdzie jest cały czas powłoka chmur, gdzie ciepło nie ucieka, ale też nie za mocno się to nagrzewa, więc różnice są niewielkie. Najmniejsze różnice, jak wiemy, są w klimacie, no nie wiemy jeszcze, bo nie powiedziałem, ale jak będziemy wiedzieć, czyli są w klimacie równikowym, tam codziennie pada, więc chmury są właściwie cały czas nad horyzontem, albo przynajmniej się zbierają przez ten jeden dzień, przez każdy dzień. Natomiast nie ma takiego dnia, którym by ten opad nie nastąpił. Więc cały czas tam ta temperatura oscyluje około 25 stopni, nie zwiększa się za mocno ani nie spada. W ciągu roku cały czas ta temperatura jest stała. No i teraz tak, mamy Strefowe klimaty. Pierwszy strefowy klimat równikowy. Równikowy klimat jest, można powiedzieć, najbardziej takim prostym. Temperatura przez cały rok jest taka sama. 25 stopni, 24, nie więcej, nie mniej. Tak przez cały rok. Opady są wysokie, ponieważ jest to klimat równikowy, gdzie cały czas niże dominują w atmosferze, więc cały czas pada, więc są bardzo wysokie opady rzędu 3, 4, 5 tysięcy milimetrów. To jest dużo, to jest dużo. Następnie mamy klimat podrównikowy. Podrównikowy to już jest, na pewno oglądaliście takie filmy jak Król Lew. To bajka była. No dobra, bajka. Albo W pustyni i w puszczy. Może być. To tam, to tej w puszczy to jest właśnie sawanna. Sawanna jest to obszar taki, który nie jest pustynią, ale nie jest też lasem równikowym. Są tam zarośla, krzaki, jakieś tam baobaby, step bardziej, taki step, ale z tym, że jest tam więcej zwierząt. Tam występują i słonie, i żyrafy, i te lwy, i tak dalej. To wszystko, co te filmy przyrodnicze się ogląda, to właśnie tam głównie się kręci. To jest klimat, w którym oczywiście już tam temperatura trochę się zmienia. Trochę się zmienia pod względem takim, że słońce przechodzi tam dwa razy, więc przez te miejsca, że jest pod kątem prostym 90 stopni, więc ta temperatura wtedy jest najwyższa. Opady tutaj się też różnicują, bo są dwie główne takie pory, czyli pora sucha i pora deszczowa. Pora sucha jest wtedy, gdy nie pada, pora deszczowa wtedy, gdy pada deszcz i wtedy wszystkie zwierzęta zaczynają już normalne życie, a wtedy, gdy jest sucha, no to szukają tej wody. Następnie mamy klimat zwrotnikowy. Klimat zwrotnikowy to już jest bardzo taki klimat wyraźny, wyrazisty, ponieważ tam po pierwsze nie ma opadów, bo cały czas są wyżej w atmosferze. Z drugiej strony nie ma też jako takich małych różnic temperatur już się zwiększają. Wtedy tam jest raz w roku najwyższa temperatura. Sięga nawet 30 kilku tam stopni w ciągu miesiąca, więc to jest bardzo dużo. Nie pada tam w ogóle, więc jest dosyć sucho. Tam występują też głównie pustynie. Najwyższe zasolenie jest też oceanów, o czym będziemy też niedługo mówić. Następnie mamy klimaty podzwrotnikowe, czyli śródziemnomorskie. One się charakteryzują tym, że Są takie bardzo specyficzne, bo tam, gdzie temperatura była najwyższa, tam było najwięcej opadów. Bo najwięcej opadów ze względu na to, że najwięcej paruje, przesuwa się to na ląd i pada. Natomiast w klimacie śródziemnomorskim jest odwrotnie. Co to znaczy? Że najwięcej pada wtedy, gdy jest najzimniej. Czyli zimą we Włoszech, Hiszpanii i Grecji pada najwięcej deszczu, a latem tego deszczu tam nie ma. Więc to powoduje to, że możemy jechać na wakacje do Chorwacji na przykład i spodziewać się, że będzie bardzo dobra pogoda. I taka ona będzie, ponieważ ten opad nie występuje w ciągu... Znaczy występuje oczywiście, to nie jest tak, że w ogóle go nie ma, nie? Występuje, ale on jest bardzo rzadki, nie? Historia z życia wzięta, gdy byłem na południu Francji, to przez cały miesiąc tak naprawdę spadło trzy krople. Trzy krople. Codziennie patrzyłem, bo akurat za czasów studenckich też tam pracowałem. Czekaliśmy na deszcz, żeby nie żeby był wolny dzień od podlewania. No ale niestety za każdym razem to samo chmurzyło się i nie spadło ani kropli deszczu, więc tak naprawdę to jest bardzo wyraźne, że tego opadu tam nie ma. Następnie mamy klimaty umiarkowane, czyli nasze. Pory roku, temperatura poniżej zera spada zimą. Tutaj już mamy pierwsze takie temperatury, które spadają poniżej zera. Im bardziej na północ, tym są chłodniejsze te klimaty, im bardziej na zachód, to mamy sytuację taką, że jest więcej opadów, bo jest morski klimat, im bardziej w głąb kontynentu, tym mniej opadów jest, więc jest też różnice temperatury są większe. Następnie mamy klimaty już okołobiegunowe, subpolarne i polarne. Subpolarne to są te takie Islandia, o na przykład, że jest trochę opadów, śniegu, trochę zimna, trochę zimy, trochę lata, takiego 15 stopni lato, nie? I to jest wszystko. Natomiast te biegunowe to jest Antarktyda, nie? Czyli już tam jak będzie około 0 stopni, to już jest naprawdę gorąco, nie? A tak ogólnie wszystko poniżej zera. Śniegu tam za dużo nie pada, ze względu na to, że no z czego, jak jest minusowa temperatura, to nie ma z czego nawet ten śnieg wyparować, później wyparować i spaść na ziemię. Mamy jeszcze klimaty astrefowe. Klimaty astrefowe to są te, które są wszędzie na Ziemi, nie są związane ze strefą klimatyczną, z daną strefą, gdzie występują. To są strefy na przykład, po pierwsze, pierwsza strefa to jest strefa klimatów miejskich i druga górskich. Miejskie klimaty no to są takie jak na przykład we Wrocławiu mamy klimat taki, że temperatury są o wiele wyższe w ciągu roku niż pozostałe tutaj region dolnośląski czy polski. I opadów jest stosunkowo No i to właśnie kwestia jest taka, czy jest mniej, czy więcej. Raczej jest mniej ze względu na to, że powierzchnia zabetonowana wszystkich chodników, ulic i tak dalej powoduje to, że te chmury się rozpraszają, ponieważ jest wypromieniowanie bardzo duże, więc jak jest wypromieniowanie bardzo duże, to ona rozprasza chmury. Zresztą mówi się, że tam gdzieś w Środzie Śląskiej taka wielka burza była, wyrywało drzewa z korzeniami. Przyszło co do Wrocławia, ta ani kropla nie spadła. Dlaczego? Klimat miejski. Klimat miejski, który powoduje, że jest tutaj cieplej, gorzej się też czujemy, bo mamy dużo smogu. Natomiast z drugiej strony nie musimy się martwić na przykład o odgarnianie ulic ze śniegu, nie? No bo tego śniegu prawie że nie ma. Chociaż w tym roku to była naprawdę sytuacja bardzo, bardzo irracjonalna, ponieważ śnieg spadł bodajże dopiero kilka dni temu i stopniał. Już go nie ma. No i górski występuje wszędzie, gdzie są góry. Czyli po prostu jest zimno. Nie jest kwestia tego, czy jesteśmy w Alpach, czy w Himalajach, czy w Andach. Sytuacja pogodowa będzie podobna. Będzie tak samo zimno, będzie tak samo dużo opadów śniegu i tyle. Nie? No może się różnić tylko opadami, nie? Że tu jest trochę więcej opadów, tam jest trochę mniej. Ale ogólnie wszędzie jest prawie tak samo. Dobra. Opowieść o klimatach kończymy. Co jest ważne, to żebyście wiedzieli, że klimat różnicuje się wraz z oddalaniem się od równika. Czyli im bardziej na północ i południe, tym ten klimat jest bardziej wyrazisty. Bardziej robią się większe różnice, temperatury, opady się różnicują też, bo to w związku też z atmosferą. Więc warto patrzeć, jeżeli będziecie analizować później gdzieś tam do matury czy inne zadania. Proszę, zwróćcie uwagę na to, jak temperatura i opady zachowują się względem miejsca i względem wysokości Słońca nad horyzontem. Kiedy ta wysokość Słońca jest najwyższa, jak się zachowują wtedy temperatury, jak się zachowują wtedy opady. Wtedy najłatwiej jest zaklasyfikować, gdzie ten klimat występuje, jak on się nazywa i czym on tak naprawdę, się wyróżnia. Dobra, na tyle dzisiaj. Pa.